Halo, halo, witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał LahnCore. Jak widzicie, za dwadzieścia ósma, kurde, mam nadzieję, że uda mi się y, wyrobić. Jeżeli chodzi o to, co powiedziałem w poprzednim lub we wcześniejszym y, filmiku, że zawsze zdążę przed dwudziestą, tak więc zasuwamy z patchnotesami. Tak więc na pierwszy ogień idą eventy. Y, dopiero od dzisiaj będzie można robić Guardiana do dwudziestego drugiego stycznia, czyli macie na to tydzień czasu. I e, od dzisiaj pojawiły się dodatkowe questy, to są eventowe questy, jeżeli będziecie je wykonywać, o, otrzymacie coś takiego jak kontrybucję, ale poza tym, jeżeli dokończycie, wydaje mi się, że to jest ostatni quest, otrzymacie coś takiego jak Whispering Frost Crystal i ten krystal będzie można, e, ten kryształek będzie można e, wymienić po dwudziestym drugim, czyli po wyjściu Guardiana. A nie jest tutaj dokładnie sprecyzowane, co można za niego dostać, nie wiem, o co chodzi. Ale uwaga, bo ten kryształ, jeżeli go stracicie, nie będzie można uzyskać. Jeżeli ktoś lubi się bawić takimi rzeczami, mm, będzie mógł sobie zrobić, yy, jeżeli będzie bawił się wyglądem Guardiana i dostanie się do top pięć danego regionu, czyli albo U S A, N A albo E U, otrzyma yy, outfit od razu na Guardiana plus Merch Palette trzydzieści dni, czyli jeżeli chcecie, yy, zapraszam na forum i będziecie mogli... Yy, na forum? Nie, wystarczy po prostu ten outfit po prostu wrzucić do gry, czyli tam w tym beauty. I wtedy jeżeli będzie w top pięć, czyli chodzi tutaj o głosy, to wtedy będziecie w stanie wygrać tą nagrodę. Tak więc lecimy dalej, czyli tak jak przed chwilą powiedziałem, Customize, Customize and Win, to był ten event. Jeżeli chodzi o Guardiana, teraz od razu powiem, to wystarczy zrobić Guardiana i żeby on był jako na liście waszych postaci i wtedy otrzymacie dodatkowe nagrody, bo to jest tak trochę dziwnie tutaj opisane, ale za samo stworzenie tej postaci będą nagrody, czyli to chyba jest tutaj, tak? Już dokładnie nie pamiętam, tak, to jest tu, czyli te nagrody dostaniecie, tak więc warto, bo znowu drzewko na siedem dni, trochę pieniędzy, item collection scroll, tak więc za kliknięcie trzy sekundy stworzenie postaci z byle jaką nazwą e, profituje. Tak więc lecimy dalej. Sukcesja dla Dark Knighta się pojawiła, tak więc mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, <laughs> jak to działa w poprzednich sukcesjach, e, a ci, co nie wiedzą, tak więc już wyjaśniam. Jeżeli stworzycie postać typ Dark Knight i wylewelujecie na te levele, te nagrody się stakują, czyli jeżeli zdobędziecie level sześćdziesiąty, otrzymacie nie tylko Advice of Walk, ale te wszystkie poprzedniejsze nagrody, tak więc jeżeli ktoś lubi robić nowe postacie, no ma ku temu szansę i może zacząć z Dark Knightem.
E, Lecimy dalej. E, Black Spirit Adventure, czyli jeżeli ktoś wie, to, e, to jest e, kosteczka. E, Zostały ulepszone nagrody, czyli te pola zostały e, po prostu pozmieniane i są lepsze nagrody. Tak samo e, losowe nagrody zostały polepszone. Czyli tutaj możemy je wszystkie znaleźć. e, Tak więc wydaje mi się, że warto, bo te nagrody są o wiele lepsze. E, Będzie można rzucać pięć razy e, dziennie. Oczywiście pamiętajcie o tym cooldownie e, godzina, czyli co godzinę możecie klikać e, kolejny raz, a maksymalnie pięć razy na dzień. Jeżeli chodzi o okrążenia, cz- e, jeżeli zrobicie trzy okrążenia, to otrzymacie e, tysiąc G Gold Bar, to jest około sto baniek, mi się wydaje. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Tak więc warto. E, Więc to by było chyba na tyle i to by było na tyle również, jeżeli chodzi o nowe eventy. Yy, Trwają jeszcze eventy Winter Wonderland, Grab the Mysterious Axe, czyli to są te questy. Prawdopodobnie były one dostępne wcześniej, może mówiłem o nich, ale nie przypominam sobie, jeżeli chodzi o poprzedni patch notes. A powinno to być poprzedni, no dobra. Yy, Prejestacja Guardiana, czyli to, co przed chwilą mówiłem. E, O tym mówili już dwudziestego czwartego grudnia. Myślałem, że będzie można Guardiana robić właśnie od tej daty, ale to no, musiałem coś źle przeczytać, tak więc przepraszam. Dopiero od dzisiaj będzie to można robić. New Year Surprise oraz Succession Slow Mo Contest. Te eventy jeszcze trwają. Skończył się Succession of Event, Kunoichi oraz Ninja, czyli jeżeli chodzi o te eventy e, dotyczące tych dwóch postaci. E, rozdane zostają nagrody, jeżeli chodzi o Recap dwa tysiące, e, ja już mówię w innym języku, dwa tysiące dziewiętnaście Contest, e, Special Barter e, został ponownie otwarty, nagrody za to zostały rozdane, Discount Coupon for All, e, czyli pojawiają się kupony, jeżeli chodzi o apparel oraz e, kupon na wszystkie, e, dwadzieścia procent obniżki, czyli to, co przed chwilą powiedziałem, e, Prejestracja Guardiana. E, Dark Rifty zostały pozmieniane e, trochę bossy, e, czyli e, jeżeli chodzi... Aha, to Dark Rifty, przepraszam, bo czytam to drugi raz czy trzeci. E, Dark Rifty e, zostaną, e, z-, moc, zosta-, e, będą mocniejsze. E, jeżeli chodzi o ten okres, czyli od piętnastego stycznia, czyli od dzisiaj do dwunastego lutego. E, te, e, aha, te Dark Rifty, dobra, te Dark Rifty zostały e, zwiększone, jeżeli chodzi o e, poziom trudności, czyli na Very Hard, ale one też również pojawiają się o trzydzieści procent szybciej, z tym, że również pojawia się tutaj Ancient Puturum oraz Archive Griffon. No i będą oczywiście o-, zwiększone za to nagrody, czyli będziecie otrzymywać za te, y, za te Dark Rifty, y, nagrody za Very Hard.
Jeżeli chodzi o Special Barter, jest znowu otwarty. Dodane zostały pięć nowych ścieżek, jeżeli chodzi o zwykły barter. Te przedmioty zostały wyłączone, jeżeli chodzi o nowe ścieżki, czyli Opulent Coral Trinket, Cox Pirate Journal, Rus Repair Tool, Otter Fish Hook oraz Observatory Report. Został dodany jeden podstawowy materiał, jeżeli chodzi o trading. Zwiększona została chyba znowu szansa, jeżeli chodzi o Special Barter. Wcześniej to było trzydzieści procent zwiększone, teraz znowu nie jest opisane. Została zredukowana szansa na znalezienie Barter Support Box, jeżeli chodzi o eksplorację wysp. Eee, zmiany w klasach. Eee, tam murek został troszeczkę znerfiony, jeżeli chodzi o regenerację H P e, dotyczące skilla Prime Trample, czyli z pięciu do trzech. Teraz to będzie działało w zależności od tego, ile targetów, e, ile celów uderzycie. E, Prime Wi-, Prime Whiplash Extra, extra Hit Damage teraz regeneruje H P w zależności od tego, ile zostało trafionych celów, ale regeneracja H P została zmniejszona z dziesięciu do pięciu. Jeżeli chodzi o Wizarda, troszeczkę tu się pozmieniało, bo casting speed, jeżeli chodzi o Aquagel Explosion, został zwiększony. Aquagel Explosion ma teraz efekt C C K, czyli zmniejsza movement speed. Hellfire odzyskał Forwarda, bo mi się wydaje, jeżeli dobrze Tao mówił, to Hellfire stracił na jakiś czas Forwarda, teraz został przywrócony. Jeżeli chodzi o ładowanie tego skilla, czyli Hellfire, jeżeli utrzymamy, przy, przytrzymamy przycisk F, będzie on nadal ładowany. I został usunięty Forward, jeżeli chodzi o Chilling Wave. Powiedzcie mi, czy to jest nerf czy buff, bo nigdy nie grałem Wizardem. Ninja dostał tutaj drobne zmiany, jeżeli chodzi o klikanie skilli. Kunoichi wydaje mi się też. Dark Knight oczywiście otrzymał e, questy dotyczące sukcesji, czyli musimy zrobić questy, żeby otrzymać nowe drzewko e, dotyczące sukcesji. Jeżeli tego nie zrobimy, to będzie Awakening. U Mystika też drobne zmiany. A jeżeli chodzi o zmianę przedmiotów, to Kamasylvia e, drzewko, to ono dostępne jest tylko z Pearl Shopu. E, będzie dodawało teraz, jeżeli jest aktywny, transport weight limit tysiąc pięćset. E, waga, jeżeli chodzi o marketplace, dwa tysiące i Mate'ka będzie, będzie mogła przenosić sto wagi więcej. E, maksymalne ceny tych przedmiotów zostały zwiększone, między innymi Memory Fragment i e, kilka Magic Crystali, Enhancery tak samo. Dobra, zmienione zostały questy, dodane zostały drobne nagrody, tutaj Dark Crystale, one kosztują około pięć baniek, zostały dodane. Odświeżony został interfejs, jeżeli chodzi o revive, czyli wskrzeszanie, listę petów oraz campsite. Dodane zostały nowe menu.
Customer Support, czyli prawdopodobnie będzie nas z menu gry przenosiły, przenosiło do e, strony e, supportu e, i Notice Mail został przeniesiony do innego działu, czyli do Rewards. No i tutaj są drobne e, zmiany, które tutaj widzicie. Ich nie będę przedstawiał, bo to są drobne pierdołki. Zobaczmy sobie, co jeszcze dla nas przygotowali e, w Pearl Shopie. Halo, gdzie jest Pearl Shop? Nie otworzyłem go, przepraszam. Czyli tak, e, pojawiła się waga w zestawie za trzy tysiące trzydzieści, trzy wagi, e, plus bonus Finto Fresh Juice razy trzydzieści, maksymalnie e, trzy zakupy, czyli dla trzech klas będziecie mogli kupić. Jeżeli ktoś e, kupi dla danej klasy jedną z tych wag, nie będzie mógł kupić tego zestawu. E, pojawił się znowu weight limit dwieście pięćdziesiąt za dwa tysiące czterysta pereł, maksymalnie jedna na klasę. E, Mate'ki w zestawie z Kamasylvią za trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia dwa drzewka. E, Kamasylvia piętnaście dni plus siedem dni za tysiąc dwieście pięćdziesiąt pereł. E, Wizard Gospy e, trójpak za trzy tysiące trzysta, czyli tysiąc sto za sztukę. E, Outfit dla Dark Knighta w zestawie za cztery tysiące czterysta dziesięć. Dostajecie e, outfit plus Book of Old Moon. Nie wiem dlaczego jeden dzień, ale okej. E, Wszystkie outfity, jeżeli chodzi o Dark Knighta, e, apparel tylko, e, czyli klasowe o dwadzieścia procent. E, Pojawił się lootbox za pięćset pereł i tutaj e, troszeczkę zmian, bo będzie można kupić jeden lootbox na tydzień e, na konto oraz osoby grające w Belgii e, nie będą mogły tego w ogóle kupić. E, Expansion slot, czyli sloty na e, klasy zostały e, przecenione na sto osiemdziesiąt pereł, maksymalnie pięć będzie można kupić. Jeżeli chodzi o outfity New Year Handbook Bundle, e, to będzie to w lootboxie, będzie można go kupić za dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pereł, oczywiście niedostępne w Belgii i maksymalnie e, dziesięć tych e, boxów na e, konto będzie można kupić. E, Box dla osób powracających, czyli nie będących w grze przez minimum trzydzieści dni. Będziecie mogli sobie zmienić e, swoje bronie na koncie za siedem tysięcy pereł zamiast za dziesięć tysięcy. Kolejny pack trochę mniejszy za dwa tysiące dziewięćset, czyli Artisan M M R dwadzieścia, Inventory plus osiem, Value Pack za trzydzieści dni w cenie dwa tysiące dziewięćset. E, Guardian Seery przecenione ze stu pięćdziesięciu do pięćdziesięciu, maksymalnie e, jeden zakup. Perełki? Tak, perełki. Myślałem, że za lojalki. E, Mount Skill e, Change Coupon, e, zestaw sześć plus trzy za tysiąc pięćset pereł. E, Black Spirit Essence e, dziewięć sztuk za tysiąc dwieście. No i za lojalki będzie można kupić e, Bosika, Saunil Siege Captain Summon Scroll, e, jeden dziennie za sto e, lojalek plus te oto nagrody.
No i tutaj się pojawiają e, kupony na dwadzieścia procent, jeżeli chodzi o apparel, czyli na wygląd, plus dwadzieścia procent do wyboru do koloru. Tak więc e, no za każdym razem próbuję zmieścić się w dziesięciu minutach i za każdym <laughs> razem nie wychodzi trzynaście minut. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko, że się nie za bardzo przygotowałem, bo wróciłem do domu około dziewiętnastej dwadzieścia. E, Mam nadzieję, że było to, mam nadzieję, yy, odpowiednio przedstawione i nie zrobiłem żadnego y, głupiego byka. Jeżeli gdzieś znaleźliście byk, poproszę o komentarz, przykleję go pod tym filmikiem, tak żeby y, następni oglądający mieli lepszy wgląd na to, y, na te zmiany. I dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobają tego typu filmiki, y, no to zachęcam pozostawienie lajka oraz suba. Dziękuję bardzo i jojo.